Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w którym przedstawię drugi model z kolekcji samochody P R L Hachette. Jest to polski Fiat sto dwadzieścia pięć P. No to zaczynamy krótkim wstępem. Sposób, w który został zapakowany numer drugi, jest taki sam jak poprzednim razem. Czyli model w blisterze, gazetka, a na odwrocie informacje, które zawiera to jest tutaj wszystko to samo, co poprzednim razem. Jedynie dowiadujemy się, że w kolejnym numerze, czyli trzecim, za dwa tygodnie otrzymamy Warszawę S M dwadzieścia. Ale wracamy tutaj na stronę pierwszą i zaczniemy od gazetki. I tak jak widać, z gazetki możemy dowiedzieć się o historii modelu Fiata, o wybranych modelach, wersjach specjalnych, prototypach, danych statystycznych oraz uczestnictwie Fiata sto dwadzieścia pięć P w sporcie. Teraz tylko przekartkuję, żeby nie zanudzać osób niezainteresowanych, a dla tych, którzy chcieliby przeczytać powyższe informacje, wrzucę zdjęcia na koniec filmu. Tak to wygląda. W środku zawarta jest jeszcze ulotka zachęcająca do zakupu prenumeraty oraz informacje o prezentach. No i na sam koniec znów informacja o kolejnym modelu, kiedy się ukaże i tak dalej. Dobra, przechodzimy do najważniejszego, do naszego modelu.
Tak nasz Fiat prezentuje się po wyciągnięciu go z opakowania. Oględziny modelu zacznę od odkręcenia podstawki. Nie będzie ona nam na tę chwilę do niczego potrzebna. Fiat jest pomalowany dosyć oryginalnym lakierem. Mi sto dwadzieścia pięć kojarzy się z kolorem żółtym, Yellow Bahama bądź białym. Wiadomo, były też inne kolory. Tutaj Hachette postanowiło, że będzie turkusowy. Fiat posiada trójbryłowe nadwozie, chromowane zderzaki, klamki. Jak tenże model oddaje te elementy, zaraz się dowiemy. Kupując go w kiosku trzeba zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Cena wysoka, jak za tego typu model, i pierwszy minus jak dla mnie to brak jakichkolwiek elementów otwieranych. Ponadto model nie ma lusterek. Jest to jednak normalna sprawa, ponieważ pierwsze Fiaty ich nie posiadały. Kolejną rzeczą, której nie ma, to tylna wycieraczka. Karoseria jest metalowa i teraz przechodzimy do oględzin przodu. No i tutaj od razu widać kilka elementów wykonanych bardzo dobrze i bardzo źle. Zacznę od tych złych. Oczywiście kolor i umiejscowienie tablicy rejestracyjnej. Nie wiem czemu nie znalazła się ona pod zderzakiem, no i z pewnością czarne blachy wyglądałyby lepiej. Drugim minusem są szyby. Są porysowane. To, co tutaj, yy, wypatrzyłem, to spore szczeliny. Nie tylko w przedniej szybie ma to miejsce, ale i tylnej. Tutaj oto w tym miejscu. No i z tyłu również, nawet troszkę gorzej. Tutaj to występuje. Doczepić można się też kierunków, w których wielkie bolce, na których się one trzymają, są widoczne. Wad więcej nie widzę. Teraz zalety. Uważam, że na pochwałę zasługują w, w sumie cała reszta. Pozostałe elementy wykonane są szczegółowo, fajnie się to prezentuje. Zderzak imituje chrom. Wybrany, wykonany oczywiście z plastiku. Światła, grill, maska, no po prostu są świetne. No i emblemat też na plus. Wycieraczki plastikowe, ale to w kolorze srebrnym. Były takie w Fiatach i dobrze się to prezentuje w modelu. Przechodzimy do boku pojazdu. Kierunki boczne niestety znów metal. Niby szczegół, ale przykuwa uwagę. Koła z kołpakami również nie ma się do czego przyczepić. Opony gumowe. Drzwi dobrze spasowane. Listwy oraz klamki są elementami osobnymi. No i na końcu wytłoczony wlew paliwa też się tutaj znalazł. No i tył. Światło także element osobny, plastikowy, malowany. Piękny zderzak, jest i też napis Fiat sto dwadzieścia pięć P. No i na dole jest światło cofania, plastikowe. Tutaj U mnie nieco się ono rusza, no i niżej mamy srebrny wydech i chlapacze. Chlapacz wykonany z tworzywa i wypukły zamek w klapie w kolorze srebrnym. Teraz czas na podwozie. Tak to wygląda na pierwszy rzut. W pod-, w podwoziu naniesione są elementy najbardziej charakterystyczne. To jest wydech, bak, most, resory. Całe podwozie także z tworzywa, pomalowane na czarno. I czas na wnętrze, które wykonane jest z plastiku w kolorze czerwonym. Kierownica bardzo dobrze odwzorowana, widać wszele-, wszelkie dźwignie kierunków czy biegów. No i cóż można powiedzieć, wnętrze odwzorowane jest jak w, można powiedzieć w oryginale. Na koniec, e, zważymy model. No i po umieszczeniu go na wadze mamy trzysta gram, a więc jest nieco cięższy od Poloneza. I zachęcam do oglądnięcia odci-, oglądnięcia odcinka z numeru pierwszego, w którym prezentowałem Poloneza. Jeżeli się podobało, zachęcam do pozostawienia łapki, subskrypcji i komentarza. Ja się już z Wami żegnam. I teraz zostawiam Was z kilkoma zdjęciami na koniec, a zaraz po zdjęciach ukażą się również zdjęcia z gazetki. Na razie i do następnego. Cześć.
Honey, I'm a perfect ten. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Oh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a Oh, honey, I'm a perfect ten. Oh, yeah, I've discussed it with myself and I'm just.